Wywalili po prostu. Chodź za blisko, bo ty już tam zostaniesz. One wciągają do tej... A, on na co innego szczeka. dziesięć lat po piwie i, i nie poślizga. Ja się umyłem, a... Byk, nie? O.
Hej, z kim ty się wytargałeś?
Na razie... Ja już ich nie rozróżniam. Co? <laughs> To już wiesz, to jest to samo co Max. Dobra, i co mamy? Do czego? A w przed... Patrycja i twój Magda też będzie tak śmierdzić. Czyste czy nie? Jest czyste czy nie? Ty chcesz od razu pod prysznic? Tu jej.
Tak, krzyżyk.
Pyk, bo ona już...